Another hot day in the city. Another hot day in the city.
Wstał, podszedł do okna, miał dość lęku. Jesień odarła miasto z kolorów i wdzięku. Przypomniało mu się miejsce, z którego pochodził. Wspomnienia, gdzie się urodził. Dzieciństwo, szkoła, pierwsza dziewczyna. Wieczory, gdy odprowadzał ją z kina. Zadzwonił dzwonek, to ty, Krystyna. Chciałem cię zobaczyć, uśmiech i mina. Pojadę tam później, masz gazety i kawę. Boję się, będą dzwonić, kombinować zabawę. Nie myśl o tym, jutro wyjedziemy stąd. Przychodnia, antabus, zapomnisz każdy błąd. Z daleka od miasta, ludzi, wszystkiego. Nigdy więcej nie spotka nas nic złego. O który wrócisz, o 6:00 będę już tutaj. Pamiętaj, siedź tu, kłopotów nie szukaj.
Another hot day in the city. Another hot day in the city. Another hot day in the city. Another hot day in the city.
Seria telefonów, nie mógł już tego znieść. Chwycił płaszcz, kapelusz, pójdę się przejść. Spotkał dozorcę, może flaszkę na zabawę. Nie dziękuję, mam do załatwienia ważną sprawę. Po drodze tu gapił, wypadek, pijany był. A skąd ja mogę wiedzieć, do kawiarni się zmył. Kuba, to ty? Boże, co za spotkanie. Jesteś ładna jak wtedy, kiedyś mówił kochanie. Po latach była dziwką, a on złodziejem. Skłóceni życiem, uczucia stały się zerem. Zapomnij o wszystkim, nie żałuj stare rany. Czas jest nieubłagany, wyszedł zdenerwowany, łobuzeria, komisariat, wszystko jak lawina. Muszę się uspokoić, pod nogami kolejna. Gdzie tu jest taka knajpa? Tam za rogiem, tylko ta setka i do domu z Bogiem.
Another hot day in the city. Another hot day in the city. Another hot day in the city. Another hot day in the city.
Tylko jedna setka, na niej się nie skończyło. Zobaczył drugie ja, było ciepło i miło. Zamów wódkę, Władziu, ja stawiam resztku świadomości. Co ja wyprawiam, źle robię. Jeszcze mógłbym się opamiętać, strach zdławi mu mózg. Będziesz klękać, potem domy bez klamek. Straszny świat, przestań, kłamiesz, rozbił mu głowę o blat. Na zbity pysk wyrzucili go z lokalu. Obudził się w rynsztoku, koniec balu. Pobity i pijany, do domu ledwie wrócił. Krystyna, daj klucz, widok ją zasmucił. Długo czekałam, na mnie już pora. Wrócę jutro z rana, w domu matka chora. Zegar wybił 8:00, w oknie ukochana. Powiesił się na kablu z rana.
Another hot day in the city. Another hot day in the city. Another hot day in the city.
Another hot day in the city.
Dzień jak co dzień, kolejny dzień jak co dzień. Kapie z kranu, za oknem mgła. Krople deszczu, o brudne biją szyby. Sąsiad podle na pianinie gra. Powiedz miła, dlaczego ciebie nie ma? Czemu serce tęsknota żre jak rdza? Dzień jak co dzień, kolejny dzień jak co dzień. Tylko wódka, zapomnienie da. Tylko wódka, zapomnienie da. Tylko wódka, zapomnienie da. Tylko wódka, zapomnienie da.